Cześć, witajcie serdecznie na moim kanale. Ja jestem Klaudia. Przyjechałam tutaj o dziewiątej rano, a jest już siedemnasta dwadzieścia. E, przyjechałam tutaj wcześniej, aby odebrać wszystkie paczki. Jak Wam wspomniałam we wcześniejszym vlogu, e, dzisiaj spodziewałam się paczki lod-, z lodówką oraz z zamrażalką. No i dobry news jest taki, że wszystko dotarło. Więc całe wyposażenie kuchni już dotarło. Natomiast jeszcze tych paczek nie odpakowałam, ponieważ czekam na Wanekina oraz jego tatę, e, którzy pomogą mi, e, wszystko odpakować, również to wszystko wsadzić właśnie do kuchni. No i mam nadzieję, że wszystko będzie działało jak należy. Ja oczywiście wszystkie pomiary przed zamówieniem sprzętu zrobiłam, natomiast powiem Wam, naprawdę te gabaryty mnie zaskoczyły. To są wielkie pudła. E, już Wam w sumie je pokazuję. Jeszcze przed pokazaniem mojej dzisiejszej dostawy wszystkich pudeł rzut na pustą kuchnię. I zobaczcie, tuż przed kuchnią znajduje się ogromny boks, który musimy wcisnąć tu. Tutaj mamy kolejne, to już pokazywałam Wam we wcześniejszym vlogu. Tutaj mam piekarnik i zobaczcie, tam, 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 tam. To też idzie do mnie. Więc proszę, trzymajcie kciuki, żeby wszystko się tutaj zmieściło. Ja jestem tutaj najświeższym najemcą w tym food courcie. Natomiast udało mi się poznać dzisiaj pierwszą osobę, która również tutaj gotuje. No i powiem Wam, jak na razie atmosfera jest bardzo, bardzo miła. Aktualnie pracuję nad banerem, e, który wystawię przed food court, aby łatwiej, e, można było do mnie dotrzeć. Ja wszystkim, co związane z tą firmą, zajmuję się samodzielnie, od znalezienia miejsca po aranżację, wyposażenie, marketing. Jestem Wam bardzo, bardzo serdecznie wdzięczna za oglądanie tego vloga, za wszystkie subskrypcje, kciuki w górę, komentarze, no i nie mogę się doczekać, aby Was tutaj ugościć. I jest mi niezmiernie miło, że mogę dzielić się z Wami moim doświadczeniem, które relacjonuję tutaj od początku na YouTubie, ponieważ bardzo często w mojej poprzedniej pracy, czyli jako stewardesa, e, rozmawiałam właśnie z innymi, co można by było po tej pracy wykonywać. E, wiadomo, każdy ma inne predyspozycje, inne doświadczenie, inne wykształcenie, inne marzenia. No i tutaj ja bardzo chętnie będę dzieliła się, e, moim przykładem, e, moją ścieżką kariery właśnie po zakończeniu, e, latania, ponieważ kanał na YouTubie zaczynałam jako stewardesa, ale na tym się ten kanał nie kończy. E, właśnie mi się przypomniało, że obiecałam Wam update, update, e, kremu, który w ostatnim odcinku otrzymałam.
E, powiem Wam, ja już takie kremy właśnie wodne używałam i w zasadzie nadal używam. One są bardzo fajne na lato, bardzo dobrze mi się sprawdzają, taka lekka, e, wodnista konsystencja i muszę Wam przyznać, że ten krem, mimo właśnie tej wodnistej konsystencji, e, jest najbardziej treściwym kremem, jaki do tej pory używałam. Nie wiem, czy to jeszcze tutaj w kamerze widać, natomiast krem nakładałam wcześnie rano, już dochodzi do, do godziny osiemnastej i wydaje mi się, że ten taki glow jeszcze się na twarzy utrzymuje. Dogrywam tego vloga kolejnego dnia, jako że chłopaki przyjechali do mnie dość późno, zamówiliśmy jedzenie, wszystko przestawiliśmy. I słuchajcie, dzisiaj będziemy odpakowywali wszyściusieńko. Jestem z manekinem, ale jeszcze po drodze, zanim wstąpimy do kuchni, jedziemy do Westfield, do galerii, żeby zjeść jakieś śniadanko. A już do końcowego rozmieszczenia sprzętu, powiem Wam, e, wkroczyły minimalne zmiany. Jednak jak ten sprzęt dotarł, to e, wymyśliłam lepsze rozwiązanie, moim zdaniem, e, ale wszystko pokażę Wam w kuchni. Dotarliśmy właśnie do galerii. W ogóle ta galeria przypomina mi bardzo Złote Tarasy. Jeżeli byliście w Złotych Tarasach, no to powiedzcie mi, czy ten sufit nie wygląda tak samo. Jesteśmy teraz na matczy, na kawie w Blank Street. No i właśnie myślimy, co by tutaj zjeść. No i zaraz lecimy do kuchni. I generalnie plan jest taki, aby wszystko dzisiaj odpakować, postawić na miejsce. Mam nadzieję, że we dwójkę uda nam się ten plan, ponieważ chciałabym jak najszybciej otworzyć już tę miejscówkę. I jestem już zarejestrowana i również czekam na kontrolę z sanepidu. Samej kontroli tutaj raczej Wam nie nagram, bo też nie wiem, kiedy dokładnie ta osoba przyjdzie. Natomiast postaram się pokazać Wam moje przygotowania, no i na pewno odezwę się również po kontroli. Już jesteśmy na miejscu, jak możecie zobaczyć, wszystko zostało tutaj do tej kuchni wpakowane. Tutaj Wam wszystko pokażę. Jeszcze musimy rozpakować te rzeczy z folii, no i ułożyć je na miejsce, więc efekt końcowy za chwileczkę Wam pokażę.
Dobra, my już na dzisiaj zakończyliśmy tutaj robotę. E, złożyłam, słuchajcie, taki regał. E, muszę się tylko dowiedzieć, e, czy mogę go przymocować do ściany, ale myślę, że nie powinno być z tym problemu. No i to by było w zasadzie na tyle na dzień dzisiejszy. Jednak będziemy potrzebowali dodatkowej ręki, więc będziemy musieli tutaj wrócić z dodatkową osobą, czyli z tatą Wanekina, który jeszcze nam tutaj pomoże, żeby wszystko już było na tip-top, żeby mogła tutaj w końcu zacząć piec. E, tutaj już stoi piekarnik, zlew już tutaj był. Tutaj ten przeogromny sprzęt, e, możecie pomylić go z lodówką, natomiast to jest zamrażalnik. A lodóweczka jest taka od razu ze stolikiem tutaj, na którym będę mogła również pracować. Tutaj już Wam pokazuję z innej perspektywy, jak to wszystko się prezentuje. No i właśnie tutaj jest problem. Problem jest w tym, że oczywiście ta lodówka, to jest lodówka, w zasadzie dwie lodówki, które powinny wejść tutaj pod ladę. Natomiast jest taki problem, że dosłownie, nie wiem, o milimetr dwa to jest za wysokie przez kółka, aby to właśnie pod spodem ulokować.
Jeżeli wyciągnę kółka i zostawię to bez kółek, no to bez problemu mi to pod ladę wejdzie. Natomiast wolałabym tego uniknąć. Czy może Wam tak pokażę, że faktycznie to tutaj no niestety się nie zmieści. Więc mówię, że wolałabym uniknąć e, wyciągania tych kółek i po prostu stawienie na lodówki na podłodze. Z tego względu, że po prostu jeżeli ona będzie na tych kółkach, to będzie mi łatwiej ją przesuwać, sprzątać. No i do tego muszę się dopytać, ponieważ było mi powiedziane, że ewentualne modyfikacje mogę tutaj zrobić. Czy nie mogłabym troszeczkę tej lady podciąć, żeby właśnie wsadzić i, i tą lodówkę i żeby wszystko już tutaj było fajnie na miejscu. No ale zobaczymy, to nie jest jakiś wielki problem, więc mam nadzieję, że to jak najszybciej zostanie ogarnięte i ja za chwileczkę będę kontaktowała się tutaj z landlordem, żeby wszystko ustalić. Więc ja tylko zabieram stąd książkę jeszcze do odświeżenia mojej wiedzy przed kontrolą. No i lecimy do domu.
Zaopatrzyłam się w moją ulubioną przekąskę oraz napój i tak mogę pracować.
Witajcie, witajcie, wracam z małym update'em. Był u mnie Wanekin z tatą, którzy pomogli mi spiłować troszeczkę drewienka pod blatem, tak aby wstawić lodóweczkę, która właśnie powinna pod blatem się znajdować, jako że landlord nie miał żadnego problemu z, wprowadza- z wprowadzaniem tutaj w ten unit drobnych zmian. Natomiast ja już jestem tutaj dzisiaj, działam, pomału wszystko będę odpakowywać, zamrażalka odpakowana, zostawiam ją od, odciętą od prądu, natomiast otwartą, ponieważ słyszałam, że nowy sprzęt właśnie lepiej otworzyć, dlatego też zabieram się za otwieranie tutaj lodówki, którą też bym chciała te drzwiczki otworzyć, żeby się trochę przewietrzyły. Już wczoraj w ogóle podłączyliśmy piekarnik, więc wszystko tutaj elegancko na szczęście działa. Jeszcze Wam tutaj pokażę, chłopacy przymocowali mi szafeczkę, już się ona nie chwieje, więc bez problemu będę mogła układać sobie tutaj produkty. Ustawiłam Was sobie na piekarniku, żebyście lepiej mogli widzieć, jak ja tutaj pracuję.
Myślę, że na dzień dzisiejszy zakończę już moją pracę. Udało mi się zorganizować większość rzeczy. Na razie wiadomo, tutaj wygląda tak, natomiast tutaj będzie piękna wystawa z ciasteczkami. Mm, tutaj mam półeczkę na produkty i tam różne rzeczy. Standardowo, e, tak jak stał piekarnik, tak, tak tutaj e, stoi. Tutaj jeszcze doszedł mi kosz taki mały na śmieci. Zobaczcie, o, z taką przykrywką. Dalej lodóweczka do lodówki. Znaczy generalnie te lodówki mają termometr, temperaturę tutaj, jak ją podłączę, ale jeszcze dodatkowo zawiesiłam takie termometry. Tutaj zlew, produkty do sprzątania. Generalnie my mopa tutaj mamy w tym food courcie, natomiast ja wolę mieć swojego. No i dalej zamrażalnik. I tak to się tutaj wszystko prezentuje. Jeżeli chodzi o kuchnię, wiadomo, to nie jest jeszcze taki etap końcowy, końcowy, natomiast no już większość rzeczy tutaj jest. Za chwileczkę podłączę zamrażalnik, lodówkę, no i również wybiorę się do sklepu po produkty. Jest w ogóle dzisiaj bardzo upalnie, natomiast ja chcę mieć shopping w dniu dzisiejszym zaliczony. Jeszcze tutaj umyję podłogę, pościeram trochę. No i myślę, że po prostu przyjadę jutro i jutro zacznę piec pierwsze ciasteczka. Słuchajcie, nastąpiła jednak zmiana planów. Poszłam po produkty, wszystko mam. No i nie mogę się oprzeć i po prostu chcę zaliczyć ten pierwszy dzień ciasteczek właśnie w dniu dzisiejszym. Jeszcze tylko Wam pokażę. Lodówka już podłączona, już dochodzi do prawidłowej temperatury oraz zamrażalnik też. Tutaj właśnie wyświetla się aktualna temperatura.
Jestem teraz w parku tuż przed moją ciastkarnią. Chciałam się tutaj na chwileczkę zatrzymać, aby pokazać Wam inny kadr niż tylko kuchnię. Przygotowania do otwarcia idą pełną parą. E, zaopatrzenie w produkty jest. Oczywiście muszę tych produktów dokupić więcej, natomiast na początek na pewno wystarczy. E, troszeczkę zostało mi jeszcze do doszlifowania w kuchni. Natomiast jest ona już w pełni funkcjonalna. No i wiadomo, z biegiem czasu e, będę praktykować, no i po prostu tak, żeby te warunki były jak najwygodniejsze, będę to wszystko ulepszać. I jako że ja o wszystkim decyduję sama, jestem również otwarta na różne propozycje, więc jeżeli e, tylko macie jakieś pomysły bądź chcielibyście się czymś podzielić, to serdecznie zapraszam Was do sekcji komentarzy. E, Wszystkie komentarze czytam oraz staram się na wszystkie odpowiadać. No i właśnie dotarłam, czekała jeszcze na mnie przesyłka. Generalnie jestem tutaj na razie sama w food courcie, natomiast już poznałam kilka osób, które również będą tutaj gotować, więc no myślę, że będzie wesoło. A tymczasem witajcie z powrotem w mojej kuchni. Ja zabieram się za porządki, przemeblowanie, planowanie, no i również przygotuję jakieś ciasteczka. Dobra, już troszeczkę tutaj ogarnęłam, ciastka przygotowałam. No i chciałabym zrobić tutaj na wizji razem z Wami pierwsze ciasteczka w tym piekarniku, w tej kuchni, więc tylko go nagrzeję do odpowiedniej temperatury. Ok, jak światełko niebieskie zgaśnie, nie wiem czy widzicie, wtedy piekarnik będzie nagrzany do odpowiedniej temperatury, no i będę wrzucała ciasteczka. Ja gadżeciarą nie jestem, natomiast zamówiłam sobie do kuchni kilka właśnie gadżetów, między innymi taki minutnik, który mogę przyczepić bez problemu do piekarnika, nastawić czas. Generalnie ten piekarnik ma czas, natomiast te profesjonalne piekarniki są tak głośne i po prostu jak będę miała tutaj sąsiadów, to nie chcę ich przestraszyć. O właśnie, właśnie taki hałas one dają.
Już moje ciasteczka się upiekły. E, upiekłam dwa rodzaje, red velvet z nadzieniem w środku, e, drugie również nadziewane, dubajska czekolada. Powiem Wam, no zapach jest niesamowity. E, już nie mogę się doczekać, żeby skosztować tych cudeniek, natomiast muszę troszeczkę poczekać, aby wystygły, bo dopiero co wyciągnęłam je z piekarnika i muszę Wam przyznać, że przepięknie one się upiekły, bo wiadomo, piekarniki są różne. Ja korzystałam po raz pierwszy z takiego profesjonalnego piekarnika, wynajmując kuchnię, i te odcinki, gdzie pracowałam z wynajmowanej kuchni, możecie znaleźć na moim kanale, jeżeli jeszcze ich nie oglądaliście. Tamten piekarnik był inny, on też miał o wiele więcej funkcji, jako że to była kuchnia na wynajem, no i po prostu różne rzeczy ludzie w tym piekarniku piekli. Mi zależało na piekarniku jedynie do ciasteczek, do wypieków, do słodkich wypieków i powiem Wam, jestem tym wyborem zachwycona. Chociaż nie ukrywam, że mega się stresowałam, jak to będzie działało, jak to wyjdzie, ale na razie na szczęście wszystko idzie zgodnie z planem. Mam jeszcze przygotowane inne smaki ciasteczek, które Wam wcześniej również pokazywałam, natomiast jeszcze ich tutaj nie piekłam i myślę, że po prostu na tej blasze poprzestanę. Natomiast roją mi się w głowie różne pomysły na fajne kombinacje smaków. I jako że po prostu mam teraz swoje miejsce, które mogę używać bez limitu, chcę właśnie kreować nowe, przeróżne smaki i serdecznie zapraszam Was do sekcji komentarzy, aby się dzielić Waszymi smakowymi fantazjami. I być może któreś ciastko z Waszych propozycji wpadnie tutaj do mojego menu. No i oczywiście chciałam Was z tego miejsca serdecznie zaprosić do mojej ciastkarni. Wszystkie informacje, gdzie ciastkarnia dokładnie się znajduje, adres, godziny, wszystko, wszystko znajdziecie poniżej w opisie, na Instagramie oraz na TikToku. Ja przed chwileczką byłam w sklepie. Ten sklep jest dwie minuty drogi tutaj od mojej kuchni, ponieważ ostatnio jak poznałam jednego z najemców, zaprowadził mnie on do tego sklepu. Ja wcześniej tam parkowałam, natomiast nigdy nie wchodziłam do środka, ponieważ aby tam robić zakupy, należy mieć firmę, należy być zarejestrowanym. I faktycznie właśnie dzisiaj tam poszłam, zarejestrowałam się, ponieważ jeżeli chodzi właśnie o zakupy, o produkty, mają tam czekolady, masła, jaja, więc super, będę miała sklep bardzo bliziutko. A to jest sklep a la takie makro. Ja tutaj ciasteczka popakowałam w folię, ponieważ zabieram je ze sobą do domu. Odłożę je sobie na razie tutaj pod piekarnik. O, w ten sposób.
Ale ja jeszcze do domu nie jadę, ponieważ chciałabym troszeczkę tutaj jeszcze ogarnąć. No nie jestem jeszcze na tip-top, natomiast już produkcja działa, można produkować. Właśnie to chciałam dzisiaj przetestować, czy wszystko będzie działało, jak wypieki, jak wypieki się wypiekają. Wszystko na szczęście jest ok, wszystko działa. Bo faktycznie no, to miejsce tutaj w tej kuchni jest ograniczone, natomiast no, ja większego naprawdę nic nie potrzebuję. A i tak w ogóle jeszcze się cieszę, że mam tutaj przed sobą stoliki, krzesełka, więc jeżeli ktoś tutaj przyjdzie, to może nawet e, zjeść na miejscu. Więc chcę sobie tutaj te miejsce zorganizować, tak żeby następnym razem przyjść i swobodnie móc sobie tutaj wszystko piec, wszystko produkować, ale również czeka mnie troszeczkę pracy biurowej, e, ponieważ muszę w końcu do tego usiąść. Ostatnim razem zaprojektowałam em, takie banery, wizytówki. No i czas najwyższy jest to, w zasadzie jeden baner zamówiłam, taki, żeby, mm, słyszałam, że on się nazywa potykacz. Tak mi siostra powiedziała, nie wiem, jak to się nazywa. Taki baner, który po prostu wystawię sobie przed, tutaj przed restaurację.